Rybołówstwo to ważna część gospodarki, jednak gospodarka bez nauki może prowadzić do katastrofy. Jak wiadomo, małe kutry, łodzie i większe jednostki pełnomorskie to atrakcja dla wczasowiczów, ale przede wszystkim narzędzia służące wytwarzaniu pewnej części dochodu narodowego. Efekty gospodarcze zależą nie tylko od ciężkiej pracy rybaków, ale także od wyników badań naukowych.
Rybołówstwo, podobnie jak leśnictwo, łączy fakt, że eksploatujemy to, co daje nam przyroda, a więc odnawialne, żywe zasoby mórz i oceanów w przypadku rybołówstwa. Kiedyś wydawało się, że te zasoby są nieograniczone, możemy je eksploatować do woli. Dziś wiadomo, że tak nie jest. Dlatego cały świat uznał za konieczne prowadzenie tak zwanego odpowiedzialnego rybołówstwa. Co rozumiemy przez tą odpowiedzialność? W wielkim skrócie jest to zapewnienie, że nasze dzieci, ich dzieci i dzieci ich dzieci, kiedy przyjadą na wybrzeże, będą mogły poznać smak dorsza, śledzia czy łososia, tak jak robimy to dzisiaj.
Bałtyk jest morzem zasilanym przez liczne rzeki niosące wodę słodką, ubogą w tlen. Tymczasem najcenniejsze gatunki ryb morskich wymagają wody słonej. Taka woda trafia do Bałtyku od czasu do czasu przez cieśniny duńskie. Badania tych wlewów mają ogromne znaczenie, nie tylko poznawcze. Dlatego kilka razy do roku statek badawczy RV Oceania wykonuje precyzyjne sondowanie.
Mozolnie sondujemy i badamy morze. Jesteśmy w stanie zmierzyć pola temperatury, pola zasolenia, wyliczyć z tego gęstość. Kolejna doba, kolejny przekrój, kolejny pomiar, który jest gromadzony w pamięci komputera, pozwala badaczowi śledzić i jakby wyrokować, jaki jest obecny i w danej chwili stan przepływu wielkich mas wodnych.
Dane zbierane przez sondę są przekazywane bezpośrednio do laboratorium komputerowego, które mieści się na statku. Tu również przez całą dobę dyżurują naukowcy, którzy kontrolują prawidłowość otrzymanych wyników i analizują dane.
Podczas naszych pomiarów sondą STD mierzymy parametry wody, która wpływa z Morza Północnego, bardzo słonego, do naszego mniej zasolonego Bałtyku. Woda ta, migrując przez szereg basenów, przelewa się w kierunku wschodnim i północnym, tworząc ostatecznie wodę naszego Bałtyku. Ponieważ woda, która wpływa, jest słona i ciężka, opada ona na dno pierwszego z głębokich rejonów i przelewa się do kolejnego, tak jakbyśmy rozhuśtali wodę w wannie. Możemy zaobserwować taki ruch, który pokazuje nam, jak fala wewnętrzna działa na tą wodę, powodując jej przelewanie się przez płytszy rejon.
Słona woda przelewa się przez kolejne głębokie rejony. Taki proces w rzeczywistości trwa wiele miesięcy. W końcu pewna część wody z Morza Północnego dociera do rejonu Głębi Gdańskiej. Po wymieszaniu tworzy ona znaną nam wodę Bałtyku. Statek badawczy Oceania płynie po ściśle wyznaczonej trasie, która pozwoli zarejestrować ruchy wody na głębokości kilkudziesięciu metrów. Naukowcy spędzają setki godzin na pokładzie, rejestrują tysiące punktów pomiarowych i gromadzą miliony danych. Wieloletnie badania pozwoliły lepiej zrozumieć procesy zachodzące w kolejnych basenach naszego morza.
Do tej pory za główną przyczynę odświeżania się wód w Morzu Bałtyckim uważano wlewy, duże wlewy z Morza Północnego, które mieszały wody Bałtyku aż do samego dna. Jak pokazały nasze badania, oprócz tych dużych wlewów również są mniejsze wlewy. One mają troszeczkę inne znaczenie dla basenów Bornholmskiego, Jarkońskiego. Natomiast odgrywają bardzo dużą rolę dla basenów na naszych wodach terytorialnych, Rynny Słupskiej, Głębi Gdańskiej, gdyż te wlewy penetrują i mieszają wody do samego dna właśnie w tych akwenach.
Jak widać, z każdym rokiem lepiej znamy procesy fizyczne zachodzące w morzu. Zjawisko wlewów słonej wody do Bałtyku ma również wpływ na życie ryb. Nic więc dziwnego, że interesują się nim specjaliści od rybołówstwa. Badania zasobów morza prowadzone są z pokładu statku RV Baltika. Naukowcy przeprowadzają m.in. próbne połowy. Ilość i obserwowane gatunki ryb zależą właśnie od wlewów słonej wody.
Badania rybackie prowadzone na statku Baltika dają nam wiele ciekawych obserwacji. Między innymi w tym roku obserwowaliśmy dopływ do wód bałtyckich wielu gatunków ryb, które nie mają stałego siedliska tu w naszym morzu. Były to gatunki słonolubne. Wiadomo, że Bałtyk jest morzem wysłodzonym, a jest akwenem słonawym. Natomiast gatunki, które pojawiły się w Bałtyku, do których można by tu zaliczyć ostroboka, sardele czy witlinka z ryb dorszowatych, również makrele, którą spotykaliśmy w połowach, mogą świadczyć, że w tym roku wiosną do Bałtyku nastąpił wlew wód oceanicznych, wraz z którymi te gatunki tu się dostały.
Każdy rejs statku RV Baltika jest nieco inny. Tym razem na pokładzie znalazła się ekipa oceanografów i chemików. Co znajduje się na dnie morza? Naukowcy opuszczają w głębiny kamerę podwodną. Czy ryby mają przy dnie dobre warunki do odbycia tarła? Niestety, jak wiadomo, Bałtyk jest morzem bardzo zanieczyszczonym. Nic dziwnego, że na dnie nie ma bujnego życia. Wiemy już, jak ważne są wlewy słonej i zimnej wody z Morza Północnego. Od nich zależy rozwój najcenniejszych gatunków ryb. Co jeszcze kryje morska woda? W ściśle wyznaczonych miejscach naukowcy pobierają z różnych głębokości wodę bałtycką. Mierzy się jej temperaturę i zasolenie. Już na pokładzie prowadzi się wstępną analizę wody. Większość pobranych próbek trafia do Laboratorium Morskiego Instytutu Rybackiego w Gdyni, które dysponuje najnowocześniejszą aparaturą. Tu bada się związki chemiczne znajdujące się w wodzie.
Od wielu lat w swoich badaniach zajmuję się oznaczaniem nieorganicznych związków azotu, fosforu i krzemu w Morzu Bałtyckim. Związki te pozostają w swoim naturalnym obiegu w morzu. Materia organiczna, która opada na dno morza, ulega rozkładowi na proste związki nieorganiczne, które są zawracane do toni wodnej i wykorzystywane w okresie dobrego nasłonecznienia przez organizmy planktonowe. Obok tego naturalnego źródła istnieją jeszcze zewnętrzne, bardzo istotne dla funkcjonowania całego ekosystemu Bałtyku źródła azotu i fosforu oraz krzemu. Otóż okazuje się, że na przestrzeni ostatnich 50-60 lat znacznie spadły koncentracje krzemianów w Bałtyku.
I w naszym rozumieniu przyczyny tego należy doszukiwać się bezpośrednio w działalności człowieka, a konkretnie w zabudowie rzek przez konstruowanie tam zbiorników wodnych. Zmniejszona ilość krzemianów powoduje znaczne ograniczenie rozwoju okrzemek. Są to organizmy powstające w okresie wiosennym i stanowiące bardzo istotną pulę pokarmową dla wyższych ogniw w łańcuchu troficznym, włączając w to ryby.
Tymczasem na pokładzie statku badawczego Baltika grupa naukowców z pomocą sondy czerpakowej wydobywa muł z dna morskiego wraz z żyjącymi w nim zwierzętami bezkręgowymi. Te organizmy są pożywieniem żerujących na dnie ryb, m.in. takich jak płastugi i dorsze.
Czerpak wydobył próbę osadów o powierzchni 0,1 metra kwadratowego wraz z żyjącymi na nich bądź też zagrzebanymi w nich zwierzętami bezkręgowymi. Wiele z tych zwierząt stanowi istotny składnik pokarmu ryb. Bałtyk jest morzem płytkim. Konsekwencją tego jest znacznie większy niż w morzach głębokich udział gatunków ryb poszukujących pokarmu na jego dnie. Do gatunków tych należą przede wszystkim ryby płaskie i dorsz.
Badania wyjaśnią, ile pokarmu czeka na dnie oraz w jakim stopniu niedobór tlenu i zanieczyszczenia wpływają na rozwój ryb dennych. Jak widać, statek badawczy Baltika nie odbywa romantycznych rejsów. Cele są bardzo przyziemne, prognozy połowowe. Na przykład z pomocą drobnych siatek zaopatrzonych w przezroczyste pułapki łowiony jest plankton i bezkręgowce żyjące w Bałtyku. To one są pożywieniem dla ryb żyjących w toni wodnej. Więcej pożywienia to szansa na lepsze połowy już za rok. Naukowcy przeprowadzają dziesiątki i setki takich badań.
Im więcej wiedzy, tym bardziej precyzyjna jest nasza prognoza rybacka, tym bardziej dokładnie możemy określić, ile ryb możemy złowić, a ile pozostawić i tym bardziej stajemy się odpowiedzialni.
Ile ryb żyje w morzu? Jakie będą połowy ryb za rok czy dwa? Statek badawczy RV Baltika, najważniejsze narzędzie badawcze Morskiego Instytutu Rybackiego w Gdyni, tym razem już w innym rejsie. Teraz na pokładzie płyną ichtiolodzy i specjaliści od ekonomii rybołówstwa. W ściśle określonych rejonach morza przeprowadzane będą próbne zaciągi ryb. Na ekranie echosondy już pojawiają się kolejne ławice.
Badania hydroakustyczne rozpoczęły się głównie od czasów katastrofy Titanica, kiedy ważność określania rozmieszczenia obiektów w przestrzeni podwodnej nabrała zupełnie innego znaczenia. Na podstawie informacji hydroakustycznych powstają mapy zasobów. W tej chwili widzimy na ekranie typową mapę zasobów określoną dla poprzedniego roku, przedstawiające zasoby szprota. Skala mapy jest identyczna jak skali mapy Zwyczajnej, mapy geograficznej. I tak czerwony kolor oznacza największe gęstości szprota, natomiast zielony najniższe gęstości szprota. Jak widzimy, w zeszłym roku w okresie jesieni najwięcej szprota mieliśmy w rejonie naszej granicy ze wschodem.
Na podstawie takich danych określane są wielkości zasobów zarówno w naszej strefie, jak i zasobów całego Bałtyku. W ten sposób, a także z wykorzystaniem skomplikowanego aparatu matematycznego, określa się ilości ryb, jakie mogą odłowić państwa bałtyckie. Jednak dla codziennej praktyki najważniejsze pytania są nieco inne. Gdzie w morzu należy szukać ryb? Ile i jak dużych ławic trafi do naszych sieci? Od odpowiedzi na te pytania może zależeć przyszłość naszego rybołówstwa.
Historia pokazuje, że łatwo jest przełowić zasoby. Posłużę się tu chociażby przykładem śledzia norweskiego z Morza Północnego, gdzie intensywna eksploatacja w latach 70. doprowadziła do załamania się zasobów i ponad 20 lat stado praktycznie nie istniało. Połowy były zerowe lub bliskie zeru. Ocenę stanu zasobów, ustalenie zasad racjonalnej eksploatacji dokonuje się w oparciu o pewne modele matematyczne. Modele te wymagają z kolei pewnych danych. I właśnie statek RV Baltika, na którym się znajdujemy, służy między innymi do zbioru tych danych.
Połowy ryb pelagicznych, czyli żyjących w toni, śledzi i szprot, różnią się od połowów ryb dennych, a więc dorsza i ryb płaskich. Dziś łowimy ryby denne. Pora na sprawdzenie, co trafiło do sieci. Naukowcom nie zależy na szczególnie obfitym połowie, ale na wiarygodnych wynikach pokazujących zasoby morza. I co najważniejsze, ryby z tego połowu nie są przeznaczone do zjedzenia. Ichtiolodzy z Morskiego Instytutu Rybackiego spisują
Badań na styku zasoby rybackie, oceanografia jest przykład skuteczności tarła dorsza we wschodniej części Bałtyku. Dorsz jest przykładem ryby, której malejąca liczebność nie jest skutkiem wyłącznie bardzo intensywnej eksploatacji, ale również skomplikowanej sytuacji hydrologicznej w Bałtyku, braku wlewów, a także obserwowanej w ostatnim czasie zmianie liczebności i składu gatunkowego zooplanktonu, który jest głównym źródłem pokarmu larw dorsza.
Kolejne połowy, pomiary i badania ryb. Pracowity rejs specjalistów z Morskiego Instytutu Rybackiego w Gdyni. Kolejne sondy opuszczane w głębiny. Kolejne analizy wody, planktonu i materii pokrywającej dno. Dlaczego badania te są takie ważne?
Z rybołówstwa żyje kilka tysięcy ludzi w Polsce, głównie z rejonu wybrzeża. Musimy wiedzieć, czy rybołówstwo, które w tej chwili jest prowadzone, prowadzone jest w odpowiedzialny sposób, ale i ekonomicznie opłacalny, bo przecież ci ludzie muszą pokryć koszty eksploatacji statku, muszą trzymać rodziny. Stąd badania ekonomiczne, którymi zajmuje się Morski Instytut Rybacki. Pamiętajmy jednak, że nie ma granic w morzu, że ryby przekraczają różne strefy czy różne wody terytorialne, nie okazując paszportu. Dlatego określenie wielkości stad i racjonalna gospodarka zasobami na całym Bałtyku wymaga bardzo ścisłej współpracy międzynarodowej.
Bywają różne laboratoria i różne badania. Prowadzone na Bałtyku prace, także naszych instytutów, mają zapewnić przyszłość rybołówstwa. Mają zapobiec katastrofie, jaką byłoby ogołocenie morza ze wszystkich ryb. Na morzu romantyzm, badania naukowe i problemy gospodarcze splatają się w nierozerwalną całość.